Fundacja Wspierania Kultury i Języka Polskiego im. Mikołaja Reja w ramach projektu Kraków Wspólnie realizowanego przez Internationaler Bund przeprowadziła kilkaset godzin języka polskiego jako obcego dla bardzo szczególnej grupy, dla uczniów krakowskich szkół z orzeczeniami o potrzebie kształcenia specjalnego. Oznaczało to, że uczyliśmy dzieci, które doświadczają pewnego rodzaju trudności w uczeniu się w ogóle, no i widać te trudności również w uczeniu się języka polskiego. Przyjęliśmy taką formułę, że języka polskiego w tym szczególnym przypadku albo w tych szczególnych przypadkach będą uczyć nie lektorzy języka polskiego, tylko oligofrenopedagodzy, a więc nauczyciele po pedagogice specjalnej, którzy znają metody sprawdzające się w edukacji dzieci z niepełnosprawnościami. Zaczęliśmy od diagnozy. Każdy z nauczycieli przeprowadził diagnozę potencjału ucznia. Bardzo pomocne było tutaj ich doświadczenie zawodowe i oczywiście sentencje znajdujące się w orzeczeniu o potrzebie kształcenia specjalnego. I na tej podstawie dla każdego ucznia, dla każdej uczennicy opracowaliśmy indywidualny program kursu, który realizowany był najczęściej w formule 1 na 1, czasami jeden nauczyciel i dwóch uczniów. Ten pomysł, żeby poprosić o realizację tych dodatkowych godzin języka polskiego nauczycieli oligofrenopedagogów, okazał się w praktyce bardzo dobrym pomysłem, dlatego że po pierwsze, tutaj bardziej chodziło o komunikację w języku polskim, niż o znajomość, rozpoznanie reguł, zasad, norm systemu. I po drugie, nauczyciele uczący języka polskiego beneficjentów w tym projekcie to byli ich nauczyciele innych przedmiotów w szkołach specjalnych, a więc już na starcie mieliśmy przewagę względem tej sytuacji, gdybyśmy poprosili o realizację tego lektorów. Mieliśmy przewagę, która polegała na tym, że nauczyciel i uczeń byli już w relacji, a w tym przypadku, kiedy uczymy osoby z niepełnosprawnością, no to kluczem do sukcesu jest właśnie stworzenie tej relacji.
W naszej szkole miał miejsce kurs nauki języka polskiego dla dzieci z doświadczeniem migracji z Ukrainy. Uważam, że był to strzał w dziesiątkę. Zauważyliśmy, że dzieci są swobodniejsze w relacjach społecznych, w zabawach integracyjnych, także z innymi dziećmi w parku, swobodnie robią zakupy, czyli takie podstawowe czynności, które Dla nich mogłyby być problematyczne, stały się taką codziennością, umieją sobie poradzić właśnie w tych prostych czynnościach życia codziennego. Dlaczego ta edukacja ma sens? Dlatego, że te dzieci potrzebują wsparcia wielopłaszczyznowego. Fajnie, że robią to oligofrenopedagodzy, bo mają doświadczenie w pracy z dziećmi z niepełnosprawnościami intelektualnymi. Umieją do każdego dziecka podejść indywidualnie, znaleźć te cechy, te punkty, które trzeba wzmocnić. Umieją budować napięcie wspólne, wiedzą, kiedy z dzieckiem trzeba przestać, tak żeby ta nauka miała większe i lepsze efekty.